Oj!
Jedzie...
Oj! Oj, bracie!
Co?
To się wyklepie, to się, wiesz, to ja, ja znam gościa do tego, do takich spraw, nie?
O!
Tam możliwe, możliwe, że ci pyknąłem drzwiami, jak wysiadałem z tego Chevroleta.
Kurde! A dopiero co wyjechałem z salonu nim. Niedawno.
Jak? Jak przecież szyby przedniej nie masz.
E, cicho. <laughs> Nie zamontowali. <laughs>
<laughs> No, no, a to szkło naokoło to jest od czego?
No, e, e, e. Dziwne rzeczy tu się dzieją, nie?
No.
Zamiast deszczu, kurde, pada szkło. <laughs> Kurde. A łyk wody.
No i drzwi nie zamknąłeś, muszę za ciebie, bo ci ktoś kurwa
No, sorry, gdzie na?
garbi.
A, ty, no nawet mam przekąski pełne, no. See ya, see ya, man. Oh, man. Dobra, już siadam do komputerka. I czas na trzecią misję. Ciekawe, co tym razem nam się trafi. E, pojazdy specjalne. A co to jest? Ta misja na po... O!
Tu jest.
Tam trzeba tyle ukraść samochodów, żeby podblokowywać, ale no trzy zrobimy i to jest trzecia. Idealnie. O! Bracie, pilotujesz.
Jak to?
No!
O, bez kitu.
E, blazery jakieś, kurczę, też będę pierwszy raz y, nimi jeździł. Ole, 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 ole.
I w budynek.
O! Uwaga!
A już myślałem!
Eee, kurde, żeś to wyratował nieźle! Ładnie!
Tak bywa.
I jazda!
O tym samym pomyśleliśmy.
No! Jesteśmy... Ej, dlaczego ty tak nisko jesteś?
Wielkie umysły myślą tak samo.
Dokładnie. Co to by było? A, helikopter.
Ała!
Uhuhu! Dziwnie wylądowałem, nie wiem jak ty.
Ja się wyrpałem na twarz.
Bracie są dwa. Trąbki nie idzie. <gasps> O kurde, latać można nimi.
Co?
No, wciśnij E.
To są motorówki!
A! <laughs> Kurde, to nieważne. Do! I to ja rozumiem. <laughs> Jakiś kurde bot mnie powyzywał.
<laughs>
Ale fajne. Nie wiedziałem. Chociaż ciekawe jak prędkość na kołach, bo nie zwróciłem uwagi. Ale jako motorówka to szybko, nie? Popyla.
Boże!
Yy... Zniszczcie żarówki. Ojoj! Dobra, dobra.
Ej, ja zsiadam z tego, wiesz?
To... Chyba też. Ktoś do mnie strzela?
No bo jest tu typów ile.
Ech, kurde, lepiej siadać bez kitu. Reagan. Dobra, wszystkie zniszczone.
Wyjeżdżam na jezioro.
Dobra, dobra, ja też zaraz. Długo się odpala. O tak, to rozumiem. Szybka ucieczka.
Zapomniałem, że w ogóle Reagan jest. Że to tak pomaga.
Oj, Reagan pomaga, no. Fajna, spra- fajna sprawa z tym Reaganem. Wy wycelowujesz jedno. Mógłby się trochę szybciej przeładowywać, ale nie będę narzekał też.
Jest spoko.
No. Fajnie, że można, no... Nie dość, że po terenie, to i też po wodzie zasuwać. To, to jest bardzo duży plus.
Ale prawie, wie, prawie nie wjechałem.
E, tam przesadzasz, coś tam zmyślasz. Uj, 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 tu w górkę trzeba.
Kurde. Jedź. Jedź.
Eee...
O, o. Jak ty to wie? A no, da się. O, o. Yy, czekaj, obczajmy teren. Ale wysoko jesteśmy. Jadymy! Yeah! Dobra.
Oj, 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 skubańcu ty.
Tak, one są... Jestem przy forcie już. I one są do, dosłownie na chodzie. Nie! A, da się wtedy wyjechać, dobra. O, dziękuję. Że szlabanik mi miły gościu otworzył, albo automat. Jadę po te dwie na tej trasie, co jestem.
Ja mam tutaj.
No szkoda, że ja nie mogę, kurczę, bomby sobie przykleić do nich. Co ja się tam będę pierdzielił. Wystarczy, że podjedziesz, one i tak są wolne, siądziesz, wycelujesz.
Nie, jak gonię na tym kładzie.
No jeszcze mam jedną, a ty?
O, żeż ty!
Co tam się porobiło?
No, bot się we mnie wrypał. Gdzie jest ten kład?
<laughs>
Skręcił po prostu prosto na mnie.
Ha! Ale numer!
Pod prąd mi wyjechał i mi ciężarówka.
No mi też, kurde, ucieka. Zaraz jak tylko się trochę do niej zbliżę.
Nie gadaj, że się przez to nie da przejechać. Ja nie mogę.
Dobra. Leżą. Jadę do ciebie. Do Fortu Zakundo, żeby zniszczyć te ciężarówki. A potem tylko te łodzie, no to tak, no, w miarę spoko. A no... Tylko że ty tam miałeś, no. <laughs> Problem. <laughs> Le...
Weź mnie, nie wkurzaj.
<laughs> Lekki.
Czemu tutaj tak wszyscy się drą?
Nie wiem.
Mogłyby być szybsze te kłady. Ja nie wiem, czy ja kiedyś em, w jakimś wyścigu... E, <gasps> ja już jeździłem nimi raz. W jakimś wyścigu brałem udział.
Nie wiem, czy pamiętasz, jak na tym zakręcie tamtym wybuchliśmy.
Tak, pamiętam! I nawet mam, jest to wstawione gdzieś. Chyba na szorcie. Także zachęcam do obejrzenia shortów. <laughs> Bo są naprawdę niektóre bardzo śmieszne. No i oczywiście zostawcie lajka, w górę subika i kliknijcie w dzwoneczek, jeżeli podobał wam się film.
Nawet jeżeli nie, to muszę to zrobić, tak?
A <laughs> no dokładnie. <laughs> Dobra, jesteśmy.
Oczywiście żart.
Nice! Gratulacje. Ciekawe, czy więcej kasy dostaniemy za to. O! sześćdziesiąt sześć koła.
Wykrakałeś.
Nice. O, ile! R P.